Oczywiście jest to odświętny dzień, jak co roku. Wszyscy uczniowie muszą przyjść we własnych mundurkach, ponieważ mamy piękne mundurki z logo szkoły. Każdy miał w ręce legitymację. Wszyscy byli wpuszczani właśnie przy pomocy legitymacji. sto procent uczniów zgłosiło się, to nas bardzo cieszy.
My, nasza szkoła została do tego perfekcyjnie przygotowana dwoma próbnymi i dziesięcioma ćwiczebnymi sprawdzianami.
A na jaki temat pisałaś?
Cóż, te, temat w jednym z głównych tekstów do zadań zamkniętych był o piłce nożnym. Piłce nożnej, przepraszam.
I podpasował ci ten temat?
Wie pani, tak, sportem fascynuję się, no już mógłbym powiedzieć, że od kołyski.
Jak byli przygotowani, każdy mówi, że świetnie, ale dopiero wyniki testów okażą, jak, jak byli przygotowani.
Ja w ogóle się nie uczyłam. Wtedy bym wszystko i tak zapomniała, jak przez stres.
Długo się przygotowywałaś?
Nie.
To znaczy?
W ogóle się nie uczyłam.
A o czym pisałaś?
Napisałam o mojej mamie, jaki osiągnęła sukces w swojej karierze.
Zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy, ażeby jak najlepiej przygotować. Co miesiąc każda klasa miała sprawdzian, to sprawdzian właśnie z tych wiadomości przyrody, historii polskiego i, i geograficzne.
Trudno było?
No tak bardzo łatwo. Znaczy no łatwo, trochę było trudne, ale łatwo.
Na jaki temat pisałaś?
Napisałem o zmyślonym człowieku, który pisał o bardzo bezpiecznym prądzie, ale przegonił swoją epokę w wynalazkach.
W zeszłym roku nie poszło im zbyt dobrze. Moim marzeniem byłoby to, żeby ten rok był dużo lepszy. No, włożyliśmy mnóstwo pracy, uczniowie również. Ciekawa jestem, jaki wynik końcowy będzie, ale to dopiero pod koniec maja się dowiemy.